Moi drodzy, 17 września to rocznica zbrodniczej napaści sowieckiej Rosji na Polskę w 1939 roku. Tak zwany nóż w plecy, gdy broniliśmy się przed Niemcami. Ruski weszli od wschodu, niszcząc Polskę, niszcząc Polaków, wywożąc ich do łagrów, zabijając na miejscu. Straszne rzeczy. Ten dzień przypomina też o sowieckiej dominacji w tej części Europy, tak samo jak ten budynek za mną. Pałac Kultury i Nauki, zbudowany przez stalinowców, który powinien być o tutaj skrócony o tą iglicę. Zobaczcie, jaki był piękny budynek bez tego. Pięknie. Mogłoby być, mogłoby być. I nie byłby symbolem, że ta część Europy, że to miasto Warszawa to jest część sowieckich wpływów. Moim zdaniem to trzeba zmienić. Stać nas na to. Nie jest to duża przeróbka, nie jest to zniszczenie całego pałacu. To jest mój pomysł na to, by odciąć się od tej sowieckiej tradycji wkraczania na nasze tereny. Moi drodzy, Polska brzmi dumnie, Polacy zasługują na swoje państwo i mam nadzieję, że zawsze je będą mieć. W wolnym, niepodległym kraju powinniśmy myśleć również o takich rzeczach jak wyswobodzenie się z sowieckich pomników.